Fearless.
I siemano, siemano widzowie, z tej strony oczywiście Zenxis i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Na tym kanale dzisiaj nietypowo jesteśmy na moim, moim YouTubie, na zwiastunie y, nowego, roz, nowego, nowego update'u. Już mi się ogólnie aktualizuje Fortnite, ja nie wiem, kiedy to wrzucę, zobaczymy. Bo lecimy już, już, z, już z nowym update'em, uwaga, jak to teraz wyjdzie?
To wydarzenie ma oznaczenie F, jak Fortnitemares, Koszmarów Czar.
Bo, bo ja tego jeszcze nigdy nie oglądałem.
Tej jesieni zemsta najlepiej smakuje na złoto.
Więc troszeczkę ściszę. Ej, Midas wrócił!
Zemsta Midasa.
O kurde.
Cienie powstaną. Zapnij pasy, zaświaty wrzucają wyższy bieg.
Ej, lol. Ej, ale tak serio, to, to, taki samochód.
Nie możesz ich pokonać.
Ej, czy, czy to są, na, to są maruderzy?
Dołącz do nich
O kurde. Jaka gitara. Ej, Midas gra na banjo, już lubię ten update.
i wpadnij na imprezę w zaświatach z J Balvinem.
Moje jedyne oce, moja, moje jedyne słowa na to, na ten zwiastun, ja. Co tu, co to jest? Po prostu to jest po prostu piękne. Ja nie wiem, kto to wymyślił, to jest cudny zwiastun, naprawdę. Jezu, widz, widzowie, jak mi się zaktualizuje Fortnite, już się tam widzimy, na serio. Jeszcze przed odcinkiem widzowie chciałem jeszcze zobaczyć, jak, jak brzmi yy, zwiastun po angielsku. <laughs> Naprawdę jest tego ciekawy, wow, dobra. Bo to jest Fortnite Koszmarów Czar, ym, Midas Revenge Gameplay Trailer. Fortnite ma Fortnitemares. Ja w ogóle też jak sobie tutaj po, poglądam takie różne sceny, których pewnie by nikt nie zauważył. Party Troopers.
The
Ja mam ogólnie Ghoul Troopera, więc to mi się z czymś kojarzy.
following event is rated F for Fortnitemares.
A po ang w angielsku to ma taki troszeczkę taki fajniejszy głos.
This vengeance is a dish best served gold. Midas
A, a w ogóle teraz jak już szybko, widzicie, że Midas stał się taki bardziej duchowy, ma takie białe włosy. Jak będzie w sklepie, tego od razu kupuję i w ogóle jak on przyszedł w sezonie trzecim, to raczej jest fajnie, ale teraz w ogóle jak, jak taki sezon będzie, to wow, naprawdę. Jeszcze teraz są tutaj te takie tutaj duchy, jak tutaj widzicie jednego z nich. I ja teraz, teraz oglądam dalej, bo jestem serio ciekawy, co tutaj będzie dalej.
is revenge. The shadows
Piękne. Ej, ej, w ogóle, bo to, bo to jest tutaj ta, taki sklep na obrzeżach zielonych żywopłotów. To z tego się właśnie zrobił halloweenowy, czyli dobrze, czyli dobrze niektórzy tutaj mówili.
will rise.
Ej, ale co to są za...
Buckle
Bo to chyba teraz chodzi o cienie i, te...
up.
i spójrzcie. Czy wam się wydaje tak, że też będą takie samochody z cieniami, że one cię będą goniły? Bo jak tak, to będzie wow, X D.
The spirit world kicks into high gear.
Ale wow, co to jest?
Ja nie mogę.
If you
Ale serio, bo to, bo to, bo to jest jednak troszkę creepy ten, ten, ten ich wrzask, bo, bo, bo jeśli, tak, jeśli tak będzie w Fortnite, to nagram challenge, w którym, musi, w którym, w którym będę chodził do najstraszniejszych zakamarków w Fortnite i się, się będę musiał i, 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 i będę musiał się nie przestraszyć. Dobra, lecimy dalej.
can't beat 'em,
Czyli, że one mogą łatwo zabić. Dobra, fajnie wiedzieć.
join 'em. <laughs>
Ale one jeszcze mogą latać. Ej, czekajcie teraz. Widzicie? Są miotły, czy, czyli będzie można na nich latać. Ale będzie teraz koks. Ej, czyli jednak będą takie samochody cieni. Jaka fajna gitara. Jak mi nas gra na banjo, oczywiście. Ej, ale tam była... Czy tam był paluch rybny? Tak, to jest paluch. Ej, to wszyscy są teraz zombiakami, to jest fajne, to jest Halloween przecież. Ja nie mogę!
And stick around for the Afterlife Party featuring J Balvin.
To jest po prostu cudne, widzowie, ja tego po prostu nie mogę wytrzymać, jak już, jak już będzie ta aktualizacja. Widzowie, jesteśmy już w nowym lobby i pewnie mnie się teraz spytacie, dlaczego jestem na innym koncie. Okej. Teraz wam się przyznam do jednej rzeczy. Na moim, na moje konto mnie nie chce wpuścić, nie wiem dlaczego, ale jestem na moim, na moim drugim koncie Zenek Games, więc czekajcie, tylko sobie zmienię F P S-y. Będzie mi się zaraz strasznie zacinało. Okej, już teraz mamy sześćdziesiąt F P S-ów normalnie. Jakby tak, to jest moje drugie konto Zenek Games. I ja to konto <laughs> chyba na nim będę troszkę teraz dłużej z- zaczynał grać, bo to jest serio. Mm, ogólnie teraz tak, jak są wyzwania mapy, to one są, są, są tylko z karnetem bojowym, czy one są też bez kar? Czekajcie, ja sobie... Ja w ogóle ża- ża- żadnego z tych zadań nie, wy- nie wykonałem, więc jakby no. A dzisiaj chcę wam pokazać po prostu nowy sezon, a za niedługo powinien też, też wejść odcinek nowy Midas kropka exe. Zobaczymy, jak się uda. A teraz co? Widzowie, lecimy do pierwszej mrocznej giereczki. Widzowie, jakby teraz powiem tak. Ja w ogóle, ja w ogóle mapy nie mam odkrytej, ale ja na pewno muszę polecieć na tą nową miejscówkę. Ona, ja, ja sam nie wiem, jak ona się nawet nazywa. Po filmikach widziałem, że ona się, się nazywa Ruiny, czy coś takiego. Ja nie wiem, widzowie, jak to jest. Tutaj już jednego ochroniarza z, z rokietem widzę. Ja sobie troszkę tam niżej polecę. To, to jest kolejny z rokietem, lol. Ammo. Gdzie, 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 gdzie jest jakaś... Jest pompa, jest pompa. Okej, dobra. Dobra, pompa. Możemy lecieć. Ło, właśnie o ten Midas! Coś takiego, nie wiem. O kurde, ej, ale... Co jest, co jest? Ej, Midas, Midas. Mi, mi, Midas, uspokój się. Midas, uspokój się. Midas, uspokój się, Midas, Midas. Się muszę powalić, wiesz o tym. O tym wie. Ło, i on, i on mi teraz... Okej.
Ej, ej, ale dobra, złoty Tommy Gun. Znaczy, chyba to jest mityczny, jak... Ej, ale... Yy, mogę już sobie zaraz na... Dobra, ja mam, ja mam mityczny Tommy Gun i co mam z tym typem zrobić? A w ogóle, w ogóle czy safe jest taki jak wcześniej, że... Aha, czyli że go nie... Szkoda, ja, ja liczyłem na coś, że Epic Games dorobi coś takiego, że będzie nowy update, no i wow, takie coś od razu tutaj nie. To sobie walę, bo, bo, bo Tommy Gun jest jeszcze bardziej spam broń niż P M. Wychodzimy na dwór, no i co my tutaj mamy? To, to, to są ruiny. Jakoś teraz przestraszyłem, dobra, ja się może... Ej, czy ten, czy ten typ ma dy... Ten, ten typ ma dynietnicę! Stój, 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 ja ci nie chcę. Ja nie chcę mieć żadnych kłopotów, mordo. A no, typ miał, dy, typ miał, typ miał dy, dynietnicę, co jest grane. Jak, jak, jak w tamto Halloween, jak ja słyszałem, to, to dynietnica to, to była taka jakby rakietnica, tylko że inna. Dobra, prze, przeładuję sobie Tommy Guna, ale ogólnie jak Tommy Gun wrócił, to ja gram w tą grę coraz częściej. Zro-, zrobimy sobie Shadow, Shadow Midas kropka exe. I tutaj coś jeszcze może być. Ogólnie, że, że o, ammo do, o, ammo do rakietnicy, okej. Ja oglądałem chaptery z sezonu drugiego, znaczy nie chaptery, tylko te zwiastuny sezonu drugiego. To ja tak już chciałem zagrać, ale nie miałem dobrego komputera, nic takiego. Nagrywania nawet z tego, więc, więc myślałem, że to jest bez sensu w ogóle w to grać. Bo ja się nawet wtedy nie znałem na Fortnite, ale teraz naprawdę tego żałuję, że wtedy nie grałem. Bo ja bym, bo ja bym mógł mieć normalnego Midasa. Ogólnie teraz mi się... Dobra. Ja sobie, ja sobie teraz tą pompę ulepszę. Halo, pompa, przeładuj mi się po pierwsze. Po drugie, ja sobie jeszcze troszeczkę metalu zbiorę. Albo nie, ja sobie ją tak po prostu ulepszę na zieloną i potem jeszcze by się przydało na niebieską, a to już jest po sto. To jest takie troszeczkę tylko na zgadywanie. A jeszcze ja sobie bym roketa... A da się roketa ulepszyć? Uuu. Biera. E, ktoś tutaj dziś jeszcze jest? Halo, jakiś pomyć, jak, jakiś pomeć. Pomyśl, czyli pomagier, jak coś. By the way. Jakby z tym Midasem nie było aż tak łatwo, ale w ogóle mi się wydaje, że, że mógłbym z- zrobić Shadow Midas kropka exe. Ej, jest gruby! Ej, gruby, gruby, ja mam Tommy Guna, ty wiesz o tym. Lol, ej, Iron Man żył, co jest grane, dobra. S- sobie zaraz pójdę do sejfu. E, typie, typie, o kurde. Ej, ale chu-, ej, ale chu-, chu-, chłopiec, ej, co, co się mu dzieje? Czy on mnie właśnie teraz szukał? E, halo? Co to było? I jak te duchy są takie łatwe, to zaraz po prostu sobie robimy giereczki, w których będziemy je wyjaśniać za jednym razem. Co jest grane, halo? Do strefy, Zenxis, do strefy. Na, os- na ostatnim odcinku, gdy tak mówiłem, to to się dobrze nie skończyło, więc ja się troszeczkę boję. Ale już sześć osób, trzydzieści siedem duchów, więc jakby teraz mi się wydaje, że, że to jest tak, że, że jak ja kogoś za- zabijam, to on się staje tym frajerem, duchem.
I jak on... Czyli, że jak na przykład ktoś mnie zabije, to ja staję tym frajerem duchem i mogę go zabić, czyli jakby się zemścić, ale on też nie ginie i on się też tak staje tym, tym duchem. To skomplikowane, widzowie. Czego się nie robi, dobra. Kurzą, kurzące kominy. Moja najmniej ulubiona miejscówka. Ten... Duch! Jezu! Ale ja się wystraszyłem. O, Jezu! Jezu, jak to straszne! Ej, widzowie, ja się tego teraz... Ale się teraz tego bałem. Ej, duch. Jezu, kolejny! No, skąd wy, skąd was tyle? Weź, weź się spadaj. Ile was jest? No ja... Ej, nie. Ochłoń, ochłoń, Zenek, ochłoń, Zenek. Ej, ale ja teraz... Ja zawału prawie dostałem. Kolejny duch, dobra, okej, ja już, już, już też z tobą to sobie poradzę. O kurde. O nie, z, z tobą aż tak łatwo nie jest. Ej, ale teraz tak serio, ja prawie zawału dostałem, gdy, gdy jeden duch mnie przestraszyłem, że ja się bałem naprawdę tego. osiemnaście duchów, siedemnaście duchów. Dobra, ja sobie wskakuję do rifta, elo. Tutaj ktoś zginął, dobra. Jest zrzut zaopatrzenia, jak miło. A w ogóle... Aha, bo się na to... O, widzę ducha. Ej, to, ej, to jest w ogóle Kevin wrócił. Ej, kostka Kevina, co jest grane? Ej, widzowie, ten sezon mnie teraz se serio zaskakuje. Ale serio, ale serio, ja, to ja teraz prawie zawału dostałem. Dobra, dwie osoby, dziesięć du... O nie. Ja się już boję, ja, jaka, jaka będzie tak ta potyczka z duszkami, jak już tam jednego... E, duch! Ho tutaj, bien, cień, bien, jak ty się nazywasz, kurde. Mordo, czy ty mnie nie widzisz? E, a wybijesz mnie? O, dziękuję. O, dziękuję, dziękuję. O nie, i kolejna, serio. Dwa kolejne! Ja dziękuję! Psychopaci! Możesz wy jedni, ja, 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 ja przez was H P tylko tra... No! Czy, czy ty jeszcze serio musiałeś mnie walnąć? Dobra. Big Potka zwalona. No, no nie jest zwalona, bo jakiś inny duch mnie zabije zaraz. Nie zabijaj, nie zabijaj. Dobra. Napij się tego, Zenxis. Uff. Przeżyjesz to. Ja nie mogę, ale już teraz tak serio, moja psychika powoli tego nie wytrzymuje, że... Uje, no właśnie o tym mówię! Ja, ja mam typie Drangana nowego Midasa. O kurde. Nie, nie! Już żyję. Już nie żyję. trzydzieści H P. Ej, widzowie, ja mam już nowy rekord! Dobra. Ja chyba ta, taki odcinek nazwę nowy sezon i nowy re- plus nowy rekord fragów. Gdyby się pan pokazał, byłoby wcześniej łatwiej, wie pan, dobra. I teraz jeszcze jeden cień, tak? Jakie, jakie jeszcze dwie osoby są? Jest już jedna. O tak, dobra. Ej, cieniu, gdzie on? Proszę pana, czy pan myśli, że pana na serio nie widać? I sto migala! Bum! I tak oto, widzowie, mamy królewskie zwycięstwo w, no w nowym, nowej aktualizacji halloweenowej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawiajcie łapeczki w górę pod tym filmem. Gdybyście dobili pod tym filmem Za, za nowy rekord fragów te siedem łapek w górę dzisiaj siedem. To byłbym, to byłbym wam bardzo naprawdę wdzięczny. Ja już jakby no, dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam dobrego dzionka, no i siema!